Tworzenie na YouTube to nieustanna gonitwa i nadążanie ze zmieniającą się modą w celu dostarczenia najbardziej klikalnych filmików. Wydawać by się mogło, iż twórcy mogący pochwalić się naprawdę dużym stażem w branży doskonale wiedzą, jak dopasowywać się do trendu. Jednak są przypadki youtuberów, którym nie udało się utrzymać zasięgów, jakimi cieszyli się podczas swoich lat świetności. Powodów takich sytuacji może być wiele. Być może niektóre z nich poznacie w drugim już na tym kanale zestawieniu youtuberów, którzy jeszcze parę lat temu mieli bardzo dobrze prosperujące kariery, a obecnie mało kto dalej śledzi ich ruchy w sieci. Zapraszam do oglądania. Niekryty krytyk. Maciej Frączyk to 39-letni recenzent, publicysta oraz pedagog. W internecie zasłynął z tych pierwszych ról, wcielając się w niekrytego krytyka, prowadzącego kanału o tej samej nazwie, który założony został w roku 2006. Tak długi staż na platformie YouTube z całą pewnością plasuje go w gronie internetowych dinozaurów. Kanał posiada obecnie ponad 1 600 000 subskrypcji oraz 470 opublikowanych materiałów. Najlepsze lata jego świetności przypadają na rok od 2010 do roku 2020. Po tym okresie żaden z publikowanych przez niego filmików nie przekroczył bariery miliona wyświetleń. Mimo to kariera Maćka to było nieprzerwane 10 lat sukcesu na polskim YouTube. W trakcie tej passy wielokrotnie zdarzało mu się przodować pośród innych kanałów pod względem obejrzeń, między innymi jako najchętniej oglądany kanał w roku 2012. Seria, która w późniejszym czasie zaczęła stanowić fundament kanału, nosiła nazwę Przemyślenia Niekrytego Krytyka. Jak sama nazwa poniekąd wskazuje, format opierał się na oglądaniu fragmentów poszczególnych filmików, bajek czy reportaży. Całość okraszona była komentarzem Niekrytego, który w sposób humorystyczny podsumowywał dany materiał. Do sukcesu niezaprzeczalnie przyczyniła się ogromna charyzma prowadzącego, który w zabawny, a zarazem inteligentny sposób recenzjował dziejącą się na ekranie akcję.
To, że wiadomo już coś.
No niech pan mówi, mogę zobaczyć moją córkę.
Proszę Państwa, niestety operacja się nie udała. Wasza córka zmarła na stole operacyjnym.
No to im zepsuł popołudnie.
Najpopularniejsze recenzje Maćka osiągały wówczas po parę milionów wyświetleń, co było i w zasadzie jest oszałamiającym wynikiem. W międzyczasie Niekryty Krytyk stał się autorem 6 książek oraz jednego komiksu, które również osiągnęły niemały sukces sprzedażowy. Zapytacie zatem, dlaczego obecnie Niekryty Krytyk odnotowuje takie spadki, a jego filmiki mają niemal paręnaście razy gorsze wyświetlenia, zwłaszcza w roku 2023. Powodów może być wiele, lecz uważam, że nie wynikają one z winy samego autora, który wciąż względnie regularnie publikuje filmiki z tą samą należytą starannością oraz humorem co kiedyś. Sam Maciek nigdy też nie zaliczył większej wpadki i przez całą swoją karierę był i jest bardzo lubianym twórcą. Być może przesyt formatu spowodował naturalne wyginięcie kanału. Najważniejsze jednak jest to, iż Maciek dalej robi to, co kocha i nie zwraca uwagi na zasięgi, szanując przy tym swoich wieloletnich fanów. Taka postawa twórcy w obecnych czasach jest bardzo rzadko spotykana.
Zuzanna Borucka. Kolejną bohaterką w naszym zestawieniu jest Zuzanna Borucka, działająca w internecie pod paroma pseudonimami, takimi jak Szalona Zuzia lub Banshee, które to powstawały wraz z rozwojem nowych formatów oraz kanałów na przestrzeni 12 lat kariery Zuzi. Content Banshee opierał się w głównej mierze na luźnym vlogowaniu oraz pogadankach dotyczących tematyki stricte lifestyle'owej oraz niekiedy zakrawające o filmiki dotyczące pielęgnacji ciała. Zuzia utrzymywała bardzo dobry kontakt ze swoimi fanami oraz była otwarta na ich wszelkie propozycje. Dzięki temu otrzymywała od widzów bardzo wiele paczek z fanartami, których otwieranie nagrywała, co było wówczas bardzo popularnym zabiegiem. Jeśli chodzi o lata świetności kanału Zuzanny, to zdecydowanie był to okres między rokiem 2014 a 2018. Nowy kanał miał łatwiej w kwestii zdobywania zasięgów, ponieważ spora część widzów przeszła na niego ze starego kanału Zuzi. Myślę, że każdy z widzów naszej bohaterki będzie pamiętał nazwy poszczególnych sezonów vlogów, takie jak Panierka, Śnieżynka, Truskawka czy Ciastko, które w głównej mierze przyczyniły się do wzrostu zasięgów kanału. Na kanale mogliśmy zobaczyć gościnne występy popularnych w tamtym czasie innych youtuberów, takich jak Stu czy Naruciak. Wraz z kolejnymi seriami Zuzia zaczęła zmieniać swój format na nieco bardziej dojrzały oraz poważny. Zaczęły powstawać filmy, których tematyka dotyczyła problemów psychicznych, a zwłaszcza zaburzeń odżywiania, problemem, z którym borykała się autorka kanału. W 2019 roku Zuza stała się uczestniczką dramy, którą sama wywołała swoim domniemanym eksperymentem dotyczącym hejtu. Banshee miała przez parę odcinków zachowywać się nieco inaczej niż zawsze, prowokując przy tym widzów, którzy zaczęli wytykać jej wagę oraz wygląd zewnętrzny.
Bardzo, ale to bardzo zrobiło mi się przykro, kiedy okazało się, że w internecie panuje aż taki hejt.
Ludzie wyzywali ją od grubasek. Kazali jej schudnąć. Wydawali się wręcz urażeni tym, co pokazuje.
Kiedy doszło do eskalacji negatywnych komentarzy, Zuzia wypuściła materiał, w którym tłumaczyła, iż cała akcja była zaplanowana i miała pokazać hejt skierowany w kierunku osób o okrąglejszych kształtach. Odbiór eksperymentu wyszedł bardzo kiepsko i o Zuzi zaczęło nagrywać sporo kanałów komentarzy, które rzeczowo punktowały błędy popełnione przez youtuberkę. Szalona Zuzia zdecydowanie dojrzała i cały proces zmiany formatu było widać z odcinka na odcinek. Wciąż pozostawała tą samą wesołą oraz sympatyczną osobą, lecz materiały zaczęły tracić swój dawny klimat. Zresztą nie ma się co dziwić, każdy przecież w pewnym momencie chce się ustatkować i nieco zmienić priorytety i tak właśnie było w tym przypadku. Zuzia znalazła partnera, wybudowała dom oraz wychowuje swoje półroczne dziecko, Kazia. Mimo nowych, bardziej odpowiedzialnych obowiązków Zuzia nie porzuciła kanału i wciąż regularnie publikuje nowe odcinki. Nie spotykają się one natomiast z szerokim odbiorem, ponieważ większość z nich nie przekracza nawet 50 tysięcy wyświetleń. Za to my możemy do końca roku przekroczyć próg 90 tysięcy subskrypcji, więc jeśli chcesz pomóc mi spełnić marzenie, zasubskrybuj kanał w tym momencie. Dziękuję i już nie przeszkadzam.
Karolek. Myślę, że sylwetka tego bohatera skutecznie zniechęciła Was do sięgania po butelkę Sprite'a zaraz po zjedzeniu kiści bananów. Mowa oczywiście o Karolku 95, który najlepsze lata swojej YouTube'owej kariery ma zdecydowanie za sobą. Jego debiut na platformie sięga roku 2012, a pierwsze filmiki Karolka były głównie gameplayami z kamerką, co było wówczas innowacją na polskim YouTubie. Przez wiele odcinków materiały Karola nie przynosiły zbyt dużych wyświetleń, ponieważ głównie miały ich po 1000, natomiast przełomem były serie z gier przeglądarkowych oraz typu indie, które w połączeniu z zabawnym komentarzem youtubera zaczęły przyciągać coraz to więcej zainteresowanych. Pierwszą serią, która przyjęła się naprawdę dobrze na kanale, był gameplay z gry Sąsiedzi z piekła rodem, nagrywanym w 2013 roku. Niemal każdy odcinek tej produkcji przyniósł wyświetlenia rzędu 500 tysięcy wyświetleń, co było zdecydowanym kontrastem do poprzednich materiałów. Od tego momentu kanał Karolka zaczął rozwijać się coraz szybciej. Karol zdał sobie sprawę, iż najlepiej przyjmują się gameplaye z gier przeglądarkowych z humorystycznym komentarzem, to też całą swoją uwagę zwrócił właśnie w kierunku tych produkcji. Lata 2014 do 2020 to najbardziej dochodowy pod względem wyświetleń okres w całej karierze Karolka. Oprócz typowych let's playów na kanale można było znaleźć content taki jak vlogi, komentowanie filmików z internetu czy słynne <clears throat> challenge, w tym oczywiście Sprite and Banana Challenge, który jest najpopularniejszym filmikiem na kanale naszego bohatera, ponieważ na chwilę obecną wygenerował ponad 6 milionów wyświetleń. Wszystko było w porządku do momentu, w którym nasz Karolek nie zaczął odpalać się społecznie i poglądowo, snując własne rozważania, które nie spodobały się opinii publicznej do takiego stopnia, iż kanały komentarzy zdecydowały się wziąć za materiały pogadankowe Karolka.
Małżeństwa między dwoma mężczyznami a dwoma kobietami. Jak jeszcze dwie kobiety zrozumiem?
<laughs> O nie, nie wierzę, że naprawdę powiedziałeś dwóch facetów fuj. Ale no, dwie kobiety to czemu nie?
Materiał dotyczący homoseksualistów odbił się większą czkawką Karolkowi niż po bananach. To też zdecydował się też opublikować przeprosiny w formie filmiku parę lat po całej akcji. Tak późną reakcję na film m.in. Gargamela nasz bohater tłumaczył faktem, iż gdyby przeprosiny opublikował od razu po wytknięciu mu błędów, to mogłoby to zostać uznane w przestrzeni publicznej za sztuczne i wymuszone w celu poprawienia swojego wizerunku.
Zresztą bardzo dobrze wypunktował tamto wideo, wypunktował wszystko tak jak trzeba. Uznałem po prostu, że nie będzie miało to sensu w tamtym czasie. Będzie to wręcz po prostu, będzie to niewiarygodne.
Wyjaśnienia Karolka brzmiały naprawdę szczerze i widać było skruchę oraz pewnego rodzaju wstyd za to, w jaki sposób poruszał problem feralnego filmiku o tolerancji. Od roku 2021 kanał zaczął odnotowywać znaczącą tendencję spadkową pod względem popularności materiałów. Winę za to według Karolka miała ponosić sama platforma oraz algorytm, który skutecznie obcinał zasięgi każdego jego materiału. Twórca wręcz nie dopuszczał do siebie myśli, iż jego treści są po prostu mało ciekawe i nie doganiają one obecnych trendów. Content stał się odtwórczy, filmiki pozbawione kreatywności, a sam Karolek wielokrotnie wspominał, iż teraz ma inne priorytety, takie jak spełnianie się w obowiązku ojca oraz męża, co jest w pełni zrozumiałe.
Nawet występ na Fame MMA w 2023 roku nie był wystarczającym bodźcem pobudzającym jego zasięgi. Karolek do dziś publikuje materiały, lecz rzadko kiedy przekraczają one barierę 50 tysięcy wyświetleń. Magdalena Maria Monika. Zestawienie zamykamy chyba jedną z najbardziej rozpoznawalnych żeńskich let's playerek na polskiej scenie YouTube'owej. Mam tutaj na myśli kanał Magdalena Maria Monika, która na platformie prosperuje od roku 2011. Zawrotność jej karierze nadała seria Minecraft na obcasach z najpopularniejszej wówczas gry, jaką był Minecraft.
Witam Was w kolejnym filmiku o moim świecie. Postanowiłam nagrać całą serię pod tytułem Minecraft na obcasach.
Lata świetności tej gry przeminęły po paru latach. Nie zniechęciło to jednak Madzi, aby podejmować się nagrywania innych gier, z których rozgrywki czerpała satysfakcję. To też na kanale mogliśmy znaleźć let's playe m.in. z serii The Sims czy House Flipper. Content madzik89 opierał się wyłącznie na let's playach z najróżniejszych gier. Madzia stopniowo budowała zasięgi na swoim kanale, gromadząc rzesze fanów, którym bardzo odpowiadał spokojny, przyjemny głos prowadzącej, jak i gameplaye z ulubionych gier. W roku 2018 kanał Magdalena Maria Monika przekroczył barierę miliona subskrypcji. Z tej okazji youtuberka opublikowała specjal, w którym podziękowała swoim widzom, nie wiedząc zapewne, że będzie to ostatni tego rodzaju filmik. Z roku na rok wyświetlenia stawały się coraz niższe i stanowiły ogromny kontrast względem najpopularniejszych serii na kanale. Było to zapewne spowodowane prowadzeniem tego samego formatu od lat i nie wprowadzaniem jakichkolwiek innowacji. Polski YouTube ewoluował, a kanał Madzi nie nadążał za zmieniającymi się trendami. Madzia to zdecydowanie jedna z bardziej enigmatycznych youtuberek na polskim YouTubie. Nigdy szerzej nie opowiadała o swoim życiu, to też każdy znał ją jedynie z tego, że gra w gry, co z czasem zaczęło nudzić widzów, którzy woleli bardziej dynamiczne filmiki, to też stopniowo opuszczali kanał. Madzia do dziś publikuje filmy, nie zmieniając przy tym ich formy od ponad 13 lat. Dają o tym znać wyświetlenia, które często nie przekraczają 10 tysięcy wyświetleń.